W odległej przyszłości, w erze dominacji biotechnologii, ludzkość odnalazła swoje prawdziwe oblicze w szaleństwie genetycznych modyfikacji. Wśród monumentalnych budynków przyszłości wyspecjalizowane laboratoria SecGen wyrastały jak grzyby po deszczu, przyciągając rzesze ambitnych naukowców. Wizje lepszego jutra rozkwitały w zgiełku skomplikowanych maszyn, które modliły się o doskonałość biologiczną. Dr Elias Kline, jeden z czołowych genetyków, stanowił uosobienie tego nowego porządku. Jego umysł był nieustannie zajęty dążeniem do odkrycia ostatecznej formy człowieka, przekraczał granice znanego, niczym nowoczesny Prometeusz. Ewolucja to nasz jedyny wybór, powtarzał, wpatrując się w błyszczący panel przed nim, na którym pojawiały się niezwykłe genomy obcych form. Tak jak jego koledzy, wszyscy byli uwiedzeni wizją stworzenia hybrydowych istot, które miały zdominować zwykłych Homo sapiens. Pojawiające się w laboratoriach SecGen zmodyfikowane organizmy były jedynie początkiem, drzwiami do nowej ery człowieka. Ludzkość stała przed szansą, lecz i niebezpieczeństwem. Każda nowa mutacja mogła pociągnąć za sobą nieprzewidywalne konsekwencje. W skrytej ciemności laboratoriów rodziły się pytania. Czy to, co czynili, było rzeczywiście ewolucją, czy może jedynie wyścigiem w stronę zagłady? Zarówno w smogowym zgiełku, jak i w blasku neonów nastał czas, by zrozumieć, że w tej nieprzewidywalnej grze o przetrwanie stawka mogła być znacznie wyższa niż ludzkie ambicje. Dzień, w którym wszystko się zmieniło, zaczął się jak każdy inny w laboratoriach SecGen, w Centrum Biotechnologicznych Rewolucji. Dr Elias Klein krążył wśród zaawansowanych urządzeń, analizując dane z eksperymentów nad nowymi hybrydami. Otoczony przez pulsujące monitory, które wyświetlały genomy obcych form, był na najlepszej drodze do stworzenia istot, które miały zdefiniować przyszłość ludzkości. Jego idee i ambicje były zaawansowane, lecz wkrótce zderzyły się z rzeczywistością. Zniknięcia genetycznie modyfikowanych osobników, nad którymi Kleine i jego zespół pracowali, zaczęły budzić alarmy. Na początku myśleli, że to jedynie incydenty, lecz gdy stopniały do piekielnej piaskownicy braków, zniknęło już 5 kluczowych obiektów. Kline był poruszony duszącym przeczuciem, że to nie przypadek, ale coś znacznie bardziej złowrogiego. Uczucie zagrożenia narastało, budząc w nim niepokój. Analizując dane, Kline natrafił na zaskakujące powiązania. Dzień po dniu jednostki wymknęły się z systemu, a ich dziwne wzorce zniknięć zaczęły tworzyć niepokojące ślady.
Badania Kleina były przypuszczalnie wykorzystywane przez tajemniczą organizację, która manipulowała jego pracami w celu stworzenia armii hybrydowych superżołnierzy. To, co miało być krokiem do przodu dla ludzkości, zamieniło się w narzędzie do destrukcji. Ten fakt, ten smród zdrady odebrał Kleinowi oddech, kiedy jego myśli skupiły się na doktor Elenie Zarek, jego bliskiej współpracowniczce. Jej uśmiech i wsparcie zdawały się teraz niosącą cienia iluzją. Klein wiedział, że właśnie ona zdradziła ich wspólną misję, opuszczając go w imię przerażających ambicji. W tej chwili nie mógł pozwolić sobie na chwilę słabości. Zamiast poddać się panice, dr Klein podjął decyzję. Musiał działać natychmiast, nie czekając na kolejny krok przeciwnika. Wraz z młodym biohakerem Ryanem, który był maniakiem modyfikacji genetycznych, nawiązał ryzykowną koalicję. Ryan, podatny na to, co Klein reprezentował, doskonałość i ewolucję, był gotowy zaryzykować. Wspólnie zaplanowali infiltrację zdalnych serwerów organizacji, aby zablokować ich plany i zabezpieczyć to, co jeszcze pozostało. Bitwa o kontrolę nad technologią i informacjami rozgorzała w mrocznych kręgach cybersfery. Klein i Ryan z każdym dniem odkrywali coraz więcej. Analizowali dane dzień po dniu, starając się zrozumieć nieuchwytną machinację, która sięgnęła sami głęboko w ich laboratoria. Jednak w miarę zbliżania się do ostatecznego odkrycia zauważyli niewytłumaczalne anomalie. Modyfikacje w ich pracach zaczęły zachodzić nawet tam, gdzie nikt ich nie prowadził. Coś obcego, coś, czego nie rozumieli, coraz bardziej wkraczało w ich badania. Sygnały alarmowe w ich umysłach zaczęły rozbrzmiewać coraz głośniej, a każda nowa informacja potęgowała chaos. Wabawiając się z myślą o zdradzie i nieprzewidywalności, Klein nie miał innego wyboru, jak zintensyfikować wysiłki. Wkrótce zerknął na swoje zespół. Każde z ich badań, każdy krok w stronę doskonałości mógł zamienić się w nieoczekiwaną katastrofę. Pojawiające się ciemności mogły pożreć wszystko, co zbudowali. Już sam temat ich badań nie tylko rodził pytania, ale stawał się tykającą bombą. Dr Klein postanowił wyjść naprzeciw przeciwnościom, przywdziewając zbroję determinacji. Wiedział, że kluczem do prawdy leży nie tylko w laboratoriach, ale także w ich własnych intencjach. Jak mogą przekształcać naturę, nie pozwalając, aby sama ich pochłonęła w tej grze o przetrwanie? Jego mantra, ewolucja to nasz jedyny wybór, zyskiwała nowy sens w obliczu nadchodzącego chaosu. Teraz miał jeden cel – odkryć kłamstwa i przywrócić prawdę, zanim będzie za późno.
Dr Elias Klein czuł narastającą presję, gdy analizował dane, które mogły ujawnić prawdę o niebezpieczeństwie czających się w laboratoriach SecGen. Każdego dnia z Ryanem wgłębiali się w mroczne zakamarki cybersfery, odkrywając, że ich badania zostały przejęte przez tajemniczą organizację. Zniknięcia hybrydowych osobników okazały się tylko wierzchołkiem góry lodowej. Niepokojące wyniki analizy ujawniały, że w laboratoriach odbywały się nieautoryzowane modyfikacje, które zmieniały genotypy ich hybryd w kierunku, którego nie potrafili kontrolować. Kline, pełen determinacji, zdał sobie sprawę, że nie tylko ich badania, ale także ich życiu mogą być zagrożone. Musiał działać szybko, lecz sposób, w jaki skonstruować swoją taktykę, był kluczowy. Podczas jednej z nocnych sesji analitycznych wspólnie z Ryanem wpadli na szokujący trop. Ich badania były wykorzystywane do tworzenia potężnych hybryd odpornych na techniki modyfikacji, o których wcześniej myśleli, że są najnowsze. Było to zbyt niepokojące. Nieprzewidywalność ich pracy groziła zniszczeniem wszystkiego, co zbudowali. Czas naglił, a niewielkie błędy mogły prosto prowadzić do katastrofy. Kline uznał, że ich badania muszą zyskać nowy paradygmat. Postanowił wzmocnić środki bezpieczeństwa i unikać dalszych manipulacji, które mogłyby pociągnąć za sobą niewłaściwe skutki. Wiedział, że nie mogą ufać nikomu, nawet sobie. Zdrada Zarek była dowodem na to, że zaufanie w tej grze może prowadzić jedynie do katastrofy. Pojawiły się jednak nowe sygnały. W miarę jak tonęli w danych, kolejne anomalie zaczęły destabilizować ich badania. Kline zrozumiał, że większe niebezpieczeństwo czai się za horyzontem. Przekroczyli granice, które powinny pozostać nietknięte. W ich laboratoriach niepewność stawała się niemal namacalna, a każde nowe odkrycie rodziło pytania, które zagrażały ich projektom. Bojąc się stracić kontrolę nad tym, co stworzyli, Klein stopniowo zacieśniał więzi z Ryanem. W miarę jak dzielili się swoimi odkryciami, zaczęli myśleć o infiltracji organizacji od wewnątrz, planując długofalową strategię. Kline, kierując się intuicją, wiedział, że ich miłe prace mogą mieć nieprzewidywalny wpływ na myślenie, ale muszą stawić czoła tej szalonej grze. Z determinacją Kline powtarzał sobie swoją mantrę. Ewolucja to nasz jedyny wybór. Tu, w sercu ich labiryntu, wcale nie chodziło o to, by być lepszym, chodziło o przetrwanie. W miarę jak ciemności zbliżały się do nich, każda nowa informacja stawała się orężem w ich walce. Decydowali się nie tylko na odkrywanie prawdy, ale także na obronę tego, co mogło zostać. Tylko w ten sposób mogli stawić czoła nieodwracalnym konsekwencjom ich postępów. Czas na działanie miał nastać już wkrótce.
Noc w laboratoriach SecGen była ciężka i napięta. Dr Elias, Kleine i Ryan poruszyli się w głąb ciemności, nerwowo przeszukując dane, które przy każdej chwili mogły ujawnić nową prawdę, a ich plany wkrótce miały się zmienić. Ostatnie odkrycia nie dawały im spokoju. Okazało się, że ich badania były wykorzystywane do tworzenia potężnych hybryd odpornych na metody modyfikacji, które samodzielnie opracowali. W małym pomieszczeniu wypełnionym komputerami pulsujące światła oświetlały wyrazy przerażenia na twarzach obu naukowców. To nie jest tylko ich gra, to nasza gra, powiedział Kline. Świadomość zbliżającego się chaosu rozjaśniała jego umysł. Mieli do czynienia z nieznanym wrogiem, który wykraczał poza ich najśmielsze wyobrażenia. Przemiany, które mieli na wyciągnięcie ręki, mogły przerodzić się w niewłaściwie interpretowane procedurę przeciwko samym sobie, a ich badania z zamysłem odkrycia doskonałości stawały się tykającą bombą. Zrozpaczony Klein postanowił przeformatować swoje podejście. Dotychczasowe metody zabezpieczeń wydawały się niewystarczające wobec tak potężnego zagrożenia. Wiedział, że nikt nie może być w pełni zaufany. Zdrada dr Zarek wydawała się potwierdzać, że zaufanie to ryzyko. Musieli zaryzykować wszystko, aby odnaleźć spokój w chaosie. Dni mijały, a specjalistyczne programy skanowały dane, identyfikując niepożądane zmiany. Wkrótce Klein i Ryan zauważyli, że wciąż pojawiają się nieznane sekwencje komponujące się w nieznany wzór genetyczny, który zdawał się nie tylko ich przewyższać, ale także w coraz większym stopniu zagrażać ich badaniom. Napięcie rosło nie tylko z powodu potencjalnych modyfikacji, ale też przez lawinowe pytania, które narastały w ich umysłach. Nie możemy stać bezczynnie. Musimy podjąć decyzję, powiedział Ryan, rozglądając się po laboratorium, które stawało się ich pułapką. Klein zdawał sobie sprawę, że konfrontacja była nieuchronna i wiedział, że muszą działać, zanim wpadną w pułapkę. Oczekując zbliżających się wydarzeń, rozwinęli długotrwałą strategię infiltracji, aby dotrzeć do jądra tajemniczej organizacji. Mamy informacje, które mogą zmienić bieg tej wojny, pociągnął Klein, spoglądając w oczy Ryana. Musieli znaleźć sposób, by dotrzeć do serca organizacji, sprawić, by ich potężne hybrydy stały się niegroźne. Ostatnią rzeczą, którą chcieli zrobić, było poddanie się strachowi. Potajemnie, przy pomocy nowego, niezwykle zaawansowanego systemu zainstalowanego w laboratoriach, mogli bezpiecznie przeszukać wszelkie dane i zapisy, które z pewnością mogły odkryć kolejne sekrety.
Po całych godzinach produkcji danych, analiz i poszukiwań natrafili na tajne plany, które ujawniały zamierzony cel organizacji – stworzenie armii hybryd, które potrafiłyby nie tylko przetrwać, ale także zdobywać nowe możliwości ich wspólnego przetrwania. To musimy zablokować, podniósł głos Kleine. Działało to jak impuls do działania. Jednak wróg wciąż był blisko. Co więcej, narastało poczucie niepewności. W miarę upływu czasu wyniki ich badań ujawniały nowe niebezpieczeństwa. Z każdym krokiem, na które się decydowali, ryzyko ponownie rosło. Kline nie mógł tego znieść. Każda noc przynosiła nowe sekrety, które wkrótce lekko trzęsły się nad obrączką prawdy. Kiedy zaś na horyzoncie pojawiły się nieprzewidywalne wydarzenia, Kleine zdał sobie sprawę, że nadszedł czas, aby działać. W miarę jak się zbliżali do ostatecznej konfrontacji, każdy nowy krok stawał się wyzwaniem, a każda nowa informacja stawała się kamieniem na ich drodze. Nie ma powrotu, Elias. Musimy trzymać się planu, oswajał Ryan, kiedy Klein zerwał z myśli o wątpliwościach. Musieli zmierzyć się nie tylko z nieuchwytnym wrogiem, ale także ze sobą. W miarę jak ich zdecydowanie nabierało kształtu, walczyli ze strachem poprzez determinację. Czas ich gonił, a ich badania miały nie tylko podważyć ich wspólne dążenie do doskonałości, ale także otworzyć drzwi do nowej, niepewnej przyszłości. Kline przebył przez ciemności, zauważając, że muszą dążyć do prawdy. Z prowadzeniem blasku wspólnego celu wskazówki kształtowały ich poczynania na drodze do nieodwracalnych konsekwencji ich własnych postępów, w których determinacja miała prowadzić do ostatecznego zwycięstwa lub nieuniknionej zguby. Czas na działanie miał nastać już wkrótce. Kolejny dzień w laboratoriach SecGen był pełen napięcia i niepewności. Dr Elias Klein oraz Ryan spędzili długie godziny analizując dane, a ich badania zdawały się przekształcać w niebezpieczny labirynt. Wyzwaniem stało się nie tylko odkrycie prawdy o modyfikacjach, ale również zwalczenie sięgających ich głęboko lęków o przyszłość. Potrzebowali dowodów, które mogłyby nie tylko zaserwować prawdę o organizacji, ale także zablokować eksperymenty, które mogły zniszczyć całe ich przedsięwzięcie. Kiedy Kline wszedł do sali operacyjnej, spostrzeżenia, które uczynił dniem wcześniej, wciąż wracały jak echo. W głowie miał obraz potężnych hybryd, zdolnych do przetrwania wszelkich modyfikacji, zaprojektowanych z zamysłem i subtelnością, których wcześniej nie przewidzieli. Ich plany wykraczały poza wyobrażenie o doskonałości, tworząc gorszą przyszłość, w której dominacja nie była tylko celem, ale koniecznością. Kline spojrzał na ekran, na którym odzwierciedlały się wyniki ich najbardziej aktualnych badań. Chciał zobaczyć przykłady tamtego, co pozostawało nieobliczalne.
W pewnym momencie dostrzegł coś, co wywołało w nim różne emocje. Dane wskazywały, że eksperymenty z ich laboratorium użyto do stworzenia armii. Każda hybryda miała zdolność do automatycznego przystosowania się do najnowszych technologii. To musimy powstrzymać, krzyknął Klein, uderzając pięścią w stół, co wywołało krzyk w całym osobnym pomieszczeniu. Ryan, trzęsąc się z emocji, zbliżył się do Kleina. Musimy znaleźć bezpieczne wyjście. Jeśli tak dalej pójdzie, nie tylko nasze badania zostaną zniszczone, ale także cały projekt rozwoju hybryd zaniknie w mrokach. Niepokój towarzyszył im już od dłuższego czasu, ale to odkrycie było jak fuzyjny pocisk przeznaczony do serca ich ambicji. Musieli działać i to szybko. Wiedzieli, że nie będą w stanie poradzić sobie z tym na własną rękę. Potrzebowali planu. W najgłębszych czeluściach ich laboratoriów, wciśnięci pomiędzy lśniące, ale chłodne maszyny, usiedli, aby zbudować strategię przeciwdziałania. Podczas nocnej burzy umysłowej przyszła im do głowy idea kontakt z innymi naukowcami, którzy również mogli być przeciwnikami organizacji. Po długim koktajlu emocji i wiążących decyzji, Klein i Ryan postanowili stworzyć sieć zaufanych ludzi, która mogłaby pomóc im w ich wyzwaniach. Po różnych przemyśleniach stwierdzili, że muszą zebrać ekipę ekspertów, aby stanęli po ich stronie. Wieczór przyniósł ulgi, ale też i niepokoje. Jednak w miarę zbliżania się ostatecznej konfrontacji, ich morale wzrastało, a końcowy plan stawał się realniejszy. Kline miał na ściśle wytyczonej drodze z coraz mniejszą przestrzenią manewru, jednocześnie wewnętrznie walcząc ze strachem o to, co może się zdarzyć. Kiedy w końcu ogłosili swoją misję w zaufanym laboratorium, spotkali się z niezbyt entuzjastycznym odzewem. Nie każdemu udało się oczyścić dawnych przyjaźni i lojalności, które już wcześniej ich otaczały, oraz wybierać tylko użytkowników. Mimo że niektórzy byli zaniepokojeni ich propozycją, kilku bliskich współpracowników stanęło po ich stronie. Nie możemy pozwolić, aby te eksperymenty przyniosły przegraną dla nas wszystkich, powiedziała dr Lena, jedna z pierwszych, która zdecydowała się połączyć siły. Zespół postanowił przygotować się na najgorsze, wybrać swój cel, ustalić i zaplanować atak systematyczny, aby przejąć kontrolę nad dokumentacją. W miarę ich studiów zbudowali również krytyczne połączenia ze stabilnym hakerem, Aleksanderem, który zgodził się zająć się zdalnym dostępem do danych. Połączyli swoje siły, łącząc strategie, które mogłyby uratować ich badania. Jednak podczas całej tej działalności połączenie musiało być utrzymywane w surowym sekrecie. Kline z każdą nocą zarzucił swoje nadzieje w swym niepokoju. Czy zdąży użyć narzędzi, które wykształcił? Co się stanie, jeśli ich plan nie wyjdzie? Obawiał się, że mogą wpaść w pułapkę, którą skrupulatnie zastawiała organizacja, stając się ofiarami własnych niepewnych dążeń.
Pomimo tych przerażających myśli powtarzał swoją mantrę. Ewolucja to nasz jedyny wybór. Znowu miał na myśli, że muszą stawić czoła rzeczywistości i walczyć. Zaczynali rozumieć, że ich dążenie to nie tylko nauka, ale walka o przetrwanie. Nie tylko ich, ale i dla tych, którzy mogą podążać ich śladami. Musieli dążyć do ostatecznej prawdy, a ich niepewność wcale ich nie wyłamała. W miarę jak zbliżał się czas działania, Kline zamknął oczy, czując ciężar decyzji, które musiały zostać podjęte. To, co mieli w przyszłości, mogła to być historia o ich czasach, o walce o prawdę w mrocznym uniwersum, w którym ludzkość mogła stać się nie tylko eksperymentem, ale także potencjalnym wzorcem. Decydując się, stawili czoła prawdzie i wyzwaniom, które czekały na nich w nadchodzących chwilach. W laboratoriach SecGen panowała niepokojąca cisza, przerywana jedynie brzęczeniem maszyn przetwarzających dane. Dr Elias Klein, Ryan oraz ich zespół czuli, że zbliża się moment, na który czekali od dłuższego czasu. Po tygodniach starannego planowania stworzyli strategię, która miała na celu infiltrację tajemniczej organizacji i przejęcie kontroli nad ich badaniami. Kleine nie mógł pozwolić, by cała ich praca została zmarnowana przez ambicje, które wymknęły się spod kontroli. Dzień, w którym mieli przystąpić do działania, nastał z będzie czasami niekiedy wzorem wysoka napięta atmosferą. Kline siedział przy biurku. Jego palce uderzały w klawisze w rytm serca, które biło mu szybciej. Każde kliknięcie przynosiło go bliżej prawdy, a jednocześnie utrzymywało w stanie niepokoju. Ewolucja to nasz jedyny wybór, powtarzał sobie, jakby to zdanie miało mu dodać sił. Zespół zebrał się w ich małej, dobrze ukrytej sali konferencyjnej. Czas na rozmowę z Aleksandrem, uzdolnionym hakerem, który miał za zadanie przyjąć kontrolę nad wewnętrznymi systemami organizacji. Gdy ich wzrok spotkał się, w Kleinie zagościła nagląca niepewność. Każdy z pracowników miał swoje powody, by wziąć udział, ale Klein wiedział, że stawka poszła w górę. Pamiętajcie, sytuacja może się szybko zmienić. Musimy być gotowi na wszystko, rozpoczął, zwracając uwagę na wszystkich zebranych. Jeśli coś pójdzie nie tak, wspierajcie się nawzajem. Nie ma miejsca na wahania. W miarę jak godzinny zegar tik-tak, Kleine i jego zespół zdawali sobie sprawę, że nadchodzi chwila prawdy. Ryzyko wzrosło, a ich serca biły w rytmie zbliżającego się chaosu. Nie mieli wyboru, musieli działać. Aleksander z laptopem w rękach otworzył zdalny dostęp do wewnętrznych systemów. Jestem w środku, rzucił ekscytowany, ale i pełen niepewności. Odpowiedź to dźwięki stłumionych oddechów w pomieszczeniu. Dobra robota, ale uważaj, czego nie widzimy, dodał Kleine, patrząc na dane, które zaczęły się wyświetlać na ekranach.
Po kilkunastu trudnych minutach informacji przybyło jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Zespół przeglądał dane, dokumenty, plany i bezlitosne zarysy ich przeciwników. Kline czuł, że odkrywa coś ogromnego, wielką tajemnicę, która skrywała się w ich laboratoriach. Plansze potężnych hybryd zadziwiały ich różnorodnością. To właśnie to! Wykrzyknął Ryan, wskazując na projekt, który zszokował ich wszystkich. To jest straszniejsze, niż się spodziewaliśmy. Wygląda na to, że opracowują nie tylko silniejszych wojowników, ale także mechaniczną armię, która zagraża całej ludzkości. Kline czuł, jak adrenalina jaśnieje w jego żyłach. Musimy zaatakować. Wszyscy musimy zadziałać, zanim to wyjdzie na jaw. Użyjcie wszystkich źródeł, które jeszcze mamy. Musimy zająć ich akta i zatrzymać ten piekielny projekt. W miarę jak przekraczali granice w głąb głęboko skreagombrowanych informacji, ich umysły były obłożone takimi miskami sprzeciwu, że czasami przerażały ich samych. Klein understood, że jeśli to, co odkryli, trafi w niepowołane ręce, mogło zrujnować ich wysiłki i zniszczyć wszystko, co włożyli w swoje dążenia. Jonathan, jeden z ich zaufanych wspólników, dawno nie pojawiał się w laboratoriach, zjawiając się jedynie w przekroju dnia. Po długich godzinach kompletnych poszukiwań udało się. Sekretny list, plan ataku na ich laboratoria znaleziono. Klein i Ryan wymienili przerażone spojrzenia. Nie możemy ich pozwolić, żeby wyszło na jaw. Musimy to natychmiast zablokować, zawołał Klein, czując potrzebę działania. Zespół był gotowy. Kiedy Aleksander złamał zabezpieczenia, uruchomili plan awaryjny. Tuż przed wyznaczeniem ostatecznego zbliżenia się do prowizorycznych murów organizacji, Kline zauważył wzmożoną aktywność przeciwników. Maj pośmiel myli ludźmi, zmniejszmy monitorowanie. Przerwijcie obwody, zanim ktokolwiek zdobędzie informację, krzyknął Klein i jego przerażająca wizja w rurach ukazała się w ciemności. Zespół szybko dzielił się odpowiedzialnością. Wypełnili korytarze, godząc w tę spiralę niepewności. Czas robi swoje, Klein powiedział. Kiedy zespół zbliżał się do ukrytej bazy, ich determinacja wzrosła. W momencie, gdy wkraczali do biur, Kleine przeszedł przez szereg potężnych danych, które ukazały się przed nimi. Nadszedł czas, by stawić czoła nie tylko organizacji, ale także swoim demonom. Wiedzieli, że budowali się noszące najgorsze konsekwencje w najgłębszym mroku, czuwając nad ich postępami i samymi sobą. Czas na działanie, punkt kulminacyjny, nastał.
Po dramatycznym zakończeniu konfrontacji w sercu tajnej organizacji, dr Elias Kline i jego zespół mieli przed sobą monumentalne zadanie. Zablokowali plany, które mogłyby stworzyć potężną armię hybryd zagrażających ludzkości. Używając wszystkich dostępnych informacji, zebrali dowody na nielegalne praktyki i zamierzali je ujawnić społeczności naukowej. Gdy Klein z Ryanem analizowali wyniki, zrozumieli, że ich działania mogą przynieść nie tylko oczyszczenie, ale także nową erę dla genetyki. Postanowili przekształcić SecGen w ośrodek odpowiedzialnego rozwoju biotechnologii, zapewniając, że ich badania staną się wzorem do naśladowania. Musimy działać transparentnie. Nasze działania nie mogą prowadzić do kolejnych błędów, powiedział Klein podczas spotkania swojego zespołu. Zwracali się do całej społeczności naukowej, dokumentując swoje odkrycia oraz głęboki wgląd w niebezpieczeństwa związane z nieodpowiedzialnym podejściem do modyfikacji genetycznych. Podczas gdy wyniki ich badań były aktualizowane i udostępniane, Kline i jego zespół postanowili stworzyć program edukacyjny, który skupiłby się na etyce nauki. Ich celem było nie tylko wykorzystanie modyfikacji genetycznych, ale także doprowadzenie do współpracy międzygatunkowej. Przez miesiące ich wysiłki zaczęły przynosić owoce. SecGen stał się uznaną instytucją, w której nauka zyskała nowy sens. Odpowiedzialność za modyfikacje stała się kluczowym elementem ich filozofii. Kleine, duetując z Ryanem i pozostałymi członkami zespołu, dostrzegł, że ich dążenia przekształciły się w misję, która przekraczała ambitne cele badawcze. Teraz wiedzieli, że ich praca miała wpływać na przyszłość, w której modyfikacje genetyczne były wykorzystywane do poprawy jakości życia, a nie do dominacji. Ewolucja to nasz jedyny wybór, Kline przypomniał sobie swoje cierpliwe motto, które miało na zawsze zmienić jego podejście. W odnowionym świecie, gdzie nauka i etyka się splatały, zrozumiał, że dopiero teraz mogą prawdziwie ewoluować jako gatunek. Kiedy czas mijał, ich historia zaczęła stawać się wzorem dla innych. Zmieniając otoczenie, zbudowali wspólnotę, która inspirowała do poszanowania naukowej wiedzy. Kline był dumny, patrząc na wszystkich, którzy wspólnie rozwijali ideę, która mogła pomóc ludzkości osiągnąć wyższe cele bez mrocznych konsekwencji. Na końcu Kline zrozumiał, że prawdziwa ewolucja nie tylko tworzy nowe formy życia, ale także uczy odpowiedzialności za nie. Ostatecznie ich wysiłki nie tylko uratowały ludzkość przed niebezpieczeństwa, ale także otworzyły drzwi dla jasnych możliwości i nadziei na lepszą przyszłość.